Cześć wszystkim, witajcie w nowym tutorialu, w nowym pokazie, prezentacji e, kosmetyków, e, jakie ostatnio nabyłam, jakie ostatnio dostałam i z głównym naciskiem na Kiko, ponieważ parę dni temu wybrałam się do znajomej do miasta obok i tam właśnie e, jest sklep Kiko i oczywiście każda maniaczka makijażu uważa to za obowiązkowy, obowiązkowy przystanek w swojej wędrówce po mieście i po sklepach, więc e, gmerając sobie po Kiko, pierwsze co to wzięłam podkład, ten tutaj, Universal Fit, który widziałam u Lily Pebbles i bardzo go zachwalała i również moja koleżanka go ma i również go zachwalała, więc oczywiście postanowiłam go wypróbować i, i dzisiaj go będę dla Was pierwszy raz nakładać. Pokażę Wam właśnie, jak to się nakłada i co o nim myślę, jak do, ja do tej pory, bo na razie jestem świeżo po tutorialu, więc jeszcze nie chodziłam w tym makijażu. Kupiłam właśnie jeszcze cień, którego, którego będę używać. E, cień taki właśnie wrasowany, cień w, w sztyfcie. E, I co tam jeszcze mam? No i właśnie nowy tusz, nową kredkę cielistą, e, nowe cienie i właśnie jeszcze tutaj mam balsam do ust. Także tego wszystkiego użyję i i Wam pokażę, jak mi się to sprawuje. Również pokażę Wam właśnie korektor w akcji z Laura Mercier. Eee, I co? I właśnie chciałam powiedzieć, że Kiko jest oczywiście w Polsce, to jest włoska firma, to jest właśnie coś takiego jak Inglot w Polsce. Włoska marka z Mediolanu, mm, która teraz rozpowszechnia się po całej, po całej Europie. E, I możemy spotkać w Anglii, możemy spotkać również w Polsce. E, w Polsce coraz więcej, wiem, chyba salon będzie się otwierało, wiem, że jest na pewno w Warszawie. I również sklep internetowy funkcjonuje jak najbardziej i mają bardzo teraz fajne przeceny. Nawet chyba widziałam, że ten, ten cień w sztyfcie mm, kosztuje normalnie dwadzieścia dziewięć złotych, a teraz na stronie jest za dziewiętnaście, więc oczywiście spieszcie się mocno. Ten podkład tutaj kosztuje jakieś dwadzieścia pięć złotych, więc to nie są drogie kosmetyki, to są tanie, przystępne rzeczy, ale naprawdę fajnie zrobione. A oczywiście nie wszystkie, bo na przykład korektor w pędzelku, co Wam później też zresztą powiem, znowu się powtarzam, ale korektor w pędzelku, jaki kiedyś sobie kupiłam, to był do niczego totalnie, taki rozświetlający. Tak samo ten z Inglota niestety no, nie spełnia swojego zadania zupełnie. No, także tak wygląda w skrócie to, co właśnie tutaj będę prezentować zaraz i to wszystko będę nakładać na twarz i zobaczycie to wszystko w akcji, może coś wypatrzycie ciekawego dla siebie, więc zachęcam do oglądania dalszej części filmiku. Więc zacznę od podkładu. Podkład wygląda tak, jest w wygodnej tubce, e, zawiera trzydzieści mililitrów i mój odcień to zero pięć Light Beige. E, mają dość sporo odcieni, tylko że większość z nich jest albo zbyt beżowe, albo zbyt różowe, więc to jest jedyny taki żółtawy, jaki znalazłam. E, I jeżeli właśnie jesteście bardziej jasne i żółte, to zero pięć będzie dla Was, e, bo wszystkie inne naprawdę były dość, no odcinały się od mojej oliwkowej skóry, więc nie wiem, czy, em, czy będę musiała go mieszać z czymś innym, ale zobaczymy. Na razie nakładam go pierwszy raz, wygląda na dłoni w ten sposób. Jest dość, e, no, kremowy, ale lekki. Widać, że ma taką luźniejszą konsystencję. I zaczynam nakładać. Jeszcze go wcześniej nie nakładałam, więc nie wiem, co o nim powiedzieć. Ma być nawilżający. Będę Wam tylko mówiła moje odczucia na bieżąco, bo a propos trwałości i, i innych czynników nie mogę się wypowiedzieć. Eee, miałam tutaj coś do zakrycia, ale widzę, że nie zakryła mi tego dobrze. Zobaczę, jak nałożę na całą twarz. Na razie faktycznie czuję się, jakbym nakładała na skórę taki lekki krem nawilżający. No, krycie ma takie średnie, ale jest bardzo wygodne na skórze. Ewidentnie <clears throat> czuję, że jest nawilżający. E, no i nie przykrył mi tutaj moich zaczerwienień, gojących się blizn, więc muszę się posiłkować korektorem bardziej kryjącym. Tutaj mam Nars e, Radiant Creamy Concealer. Widzę też, że odcień no jest za bardzo beżowy jak dla mnie. Skórę ma tutaj bardziej oliwkową, bardziej zielonkawą niż moja twarz, więc to jest właśnie ciepły odcień, ale niezbyt, niewystarczająco oliwkowy jak dla mnie. E, więc teraz korektor pod oczy, który, e, o którym mówiłam w ulubieńcach um, stycznia i jeszcze nie widziałyście go u mnie w akcji. To jest High Coverage Concealer for Under Eyes firmy Laura Mercier. Ja mam odcień zero przecinek pięć. Zazwyczaj go lubię rozgrzać na palcach. Zobaczcie, jaki to ma mocny pigment. I sobie wklepać na, na początku troszkę niżej, żeby jak najmniej tego produktu znalazło, znalazło się pod samymi oczami, żeby tutaj nie wchodził yy, ten nadmiar załamanie. A tutaj, nakładając w, w tym miejscu na początku, yy, osiągam takie większe, ładniejsze rozświetlenie i daję tej części twarzy większe krycie. Także ten, ten korektor jest tak gęsty, ja go lubię właśnie wklepywać na początku palcami. <clears throat> Widzicie, bardzo ładnie mi tutaj rozjaśnił, rozświetlił okolice pod oczami. Troszeczkę go na powieki też nałożę.
I lubię go odrobinę też wziąć na palec, nałożyć na brodę, na środek ust i na środek nosa. Trochę między oczami. I tu już rozcieram gąbeczką. Do konturowania użyję mojego duo z Toma Forda, to jest Shade and Illuminate w odcieniu zero jeden i nałożę pędzelkiem sto dziesięć. Teraz rozcieram Beauty Blenderem. Teraz przypudruję wszystko pudrem z MaqPro, o którym Wam mówiłam również w ulubieńcach. Mam tutaj go troszkę na wieczku. <clears throat> Będę go wciskać pędzelkiem sto siedem. Użyję odrobiny mojego wosku Cine Wax firmy Kryolan. Troszeczkę zeskrobuję. Rozgrzewam między palcami i przygładzam brwi. Teraz wyczesuję sobie do góry. W ten sposób ściągam nadmiar wosku, jak i układam włoski, tak żeby ładnie ta linia mi się tutaj odkryła. I teraz biorę pędzelek, <clears throat> pędzelek trzysta siedemnaście, paletkę do brwi firmy Senna Cosmetics i nabieram tego jaśniejszego, najjaśniejszego i wypełniam brwi.
I ostatnio robiąc zakupy, byłam pierwszy raz na stoisku Charlotte Tilbury i tak naprawdę nic nie wpadło mi w oko, oprócz cielistej kredki, którą spróbowałam na dłoni. I mi się bardzo spodobała, przez to jaka jest kremowa i słyszałam dużo dobrych rzeczy o tej serii kredek Rock'n'Khol. I ta ma odcień... O ile ma odcień? Chyba nie ma odcienia. Jest po prostu cielista. Iconic Liquid Eye Pencil. Chyba nic nie ma tutaj napisane. No, ale jest cielista i jej teraz zamierzam używać pod brwi i na linię wodną. Bardzo lubię cieliste kredki. Do tej pory moją ulubioną była yy, Wow z Illamasqui, ale niestety zmienili formułę i już mi się nie podoba. Tej kredki również używam dzisiaj pierwszy raz, ale już widzę, że jest lepsza od Illamasqui. Ładniej się rozciera, jest bardziej kremowa. Czym jak na linii wodnej. To również chyba bardzo ładnie. Mocna jest. Mocniejsza niż wszystkie inne, jakie mam. Czyli dobra. <laughs> Może w międzyczasie, żeby usta mi nie wyschły, nałożę sobie balsam do ust, jaki kupiłam w Kiko. Wpadł mi bardzo w oko i nazywa się Kiss Balm i to jest balsam z filtrem piętnastką i było kilka takich e, ładniutkich odcieni. Mi wpadł najbardziej w oko mm, ten najjaśniejszy, numer jeden, Coconut się nazywa i faktycznie tak troszkę, znaczy bardziej wanilią pachnie niż kokosem, ale przepiękną wanilią, taką, taką słodką po prostu do schrupania. E, Tam były jeszcze jakieś e, truskawkowe, różne inne malinowe zapachy. Miały takie lekkie, lekkie zabarwienie różowe, ale wzięłam tą i tak bosko nawilża usta, że naprawdę muszę chyba jechać specjalnie do innego miasta, właśnie do salonu Kiko i e, muszę sobie nakupić więcej ich, bo chyba będę szybko zużywać. Bardzo, bardzo pięknie nawilża usta. Normalnie takie masełko. Mm, cudowne. E, także to Wam bardzo polecam, naprawdę. Kiss Balm. Bo jest już chyba wersja perłowa, ale perełka na ustach nie bardzo. Ehm, I co teraz? Tak, już mam, mam oczy. No to zacznę sobie może od Shade Sticka, czyli Long Lasting Stick. I to nie jest mi obca rzecz. Ja już mam dwa sticki z tej firmy, e, taki beżowy i e, taki zielony. I e, w ogóle, w ogóle firma Kiko nie jest mi obca, bo ja już od wielu, wielu lat jeżdżę do, do Włoch w miarę regularnie i, i w co większym mieście, no Kiko jest we Włoszech tak popularne jak w Polsce Inglot, więc to jest, to jest taka na porządku dziennym firma.
Jest bardzo popularna, więc już od jakiegoś czasu przywoziłam sobie jakieś różne rzeczy i muszę Wam powiedzieć, że na przykład korektor w pędzelku jest do niczego, ich pielęgnacja też nie bardzo. Za to warto się, warto się zaopatrzyć w te sticky, bo są naprawdę porównywalne do tych wysokopółkowych, są bardzo, bardzo długotrwałe, wytrzymałe, normalnie na mur beton na, na oczach. I również wszelakie cienie, jakie mają, wszystkie rodzaje cienie. I jeden, którego tutaj może później też użyję, albo i nie, ale chcę Wam o nim powiedzieć. Kiedyś robiłam posta na blogu, porównywa-, porównywałam ten cień z Kiko z cieniem z Catrice i cieniem z Bobbi Brown Sparkle Eyeshadow, który już jest u mnie zużyty mocno. I to jest ten sam cień praktycznie, daje ten sam efekt. To jest to samo również co z Maca teraz wyszły Press Pigments w różnych odcieniach. I to jest dokładnie taki sam efekt, daje przepięknie mieniącej się tafli na oczach, takie nietypowe, że em, w takim przytłumionym świetle dziennym nie widać tego cienia nałożonego na oczy, a jak tylko wyjdzie słońce albo przejdziemy do pomieszczenia ze sztucznym oświetleniem, no oczy zaczynają się tak pięknie błyszczeć jak gwieździste niebo i za każdym razem jak mam czy jeden, czy drugi, każdy mnie pyta, co mam na powiekach, że się tak ładnie mieni. To właśnie jest to i to jest coś takiego właśnie jeszcze nie aż tak spopularyzowane, ale to jest takie coś, co, e, czego myślę brakuje e, w, w makijażach, w kosmetyczkach waszych, żeby, żeby ten zwykły makijaż, nie tylko perłowe, matowe cienie, ale żeby miał, miał to coś, żeby to cieniowanie jasnym i ciemnym cieniem, żeby dostało dodatkowego kopa i, i pięknie mieniącej się tafli, więc jak najbardziej polecam Wam. One się chyba nazywają Infinite, zaraz wygrzebię. One się nazywają Infinity Plus i ja mam taki brzoskwiniowy numer czterysta jeden. Jest różnych, różnych odcieni pełno, są jeszcze jaśniejsze, ale one dużo koloru tak naprawdę nie dają, sam ten błysk się liczy, więc polecam ogromnie. Kupuje się wkłady i można dokupić takie osobne opakowania również na kilka cieni, no ale a propos tego. No i właśnie grzebałam sobie po, po, po tych nowych stickach i zastanawiałam się, czy mają jakieś nowe odcienie. Wszystkie są takie, wiecie, w pełno jest, można takich cieni znaleźć. E, takie brąziki, takie, takie delikatne różne albo fiolety. E, wiadomo, jeżeli zależy Wam na mocnym, mocnym efekcie, to bardzo po-, polecam w ogóle wszystkie odcienie, ale ja tego mam naprawdę dużo, więc szukam, zazwyczaj szukam czegoś, e, czegoś ciekawego. I, em, i wybrałam numer dwadzieścia osiem, bo na dłoni wyglądał mi właśnie, em, taki bardziej met-, matowy, kremowy. Wygląda właśnie coś jak Soft Ochre firmy M A C Paint Pot, czyli taki wyrównujący kolory, rozjaśniający powiekę, ale jak się tak przyjrzałam, e, tego widzę w świetle dziennym nie widać, ale właśnie w świetle lamp w sklepie, e, widać było, że ma takie delikatne, delikatniusie złote drobinki. Więc ja teraz ten shade stick nałożę na powiekę. Jak widać właśnie daje ten fajny, taki beżowy, e, korektorowy efekt.
I cokolwiek później nałożycie, to jest najlepsza baza pod cienie, bo takie właśnie kremowe, wodoodporne e, cienie zachowują się dokładnie tak jak baza, czyli trzymają wszystko na mur beton. To będzie świetna baza do makijażu ślubnego. Tak już mi się podoba. Bardzo ładnie rozjaśnił mi tutaj powiekę. Także super. Tak, poczekam aż troszkę zaschnie, żeby zacząć cieniować, bo na takim mokrym. Tutaj e, dobrze właśnie na taki mokry od razu nałożyć sobie jakieś błyszczące pigmenty, jak chcecie, to się ładnie przyklei. Ale ja nie chcę na razie tutaj nic nakładać e, takiego sypkiego, więc poczekam aż to sobie zaschnie, żeby, żeby mogła lepiej rozcierać, żeby mi się potem <laughs> ciasto nie zrobiło na powiece. Zakupiłam również sobie taki cień okrągły, podzielony na dwie części. Tutaj jest matowy, a tutaj jest em, taki błyszczący, bo również kilka fajnych odcieni, takie zielone, em, niebieskie, złoto-brązowe, ale najbardziej urzekł mnie właśnie ten błyszczący tutaj cień, bo ten tutaj taki chłodny, e, chłodny, zszarzały fiolet, no nie pasuje do mojego typu urody, ale ten błysk, e, on nie daje takiego koloru, co daje po prostu mocny błysk. Ja Was przepraszam za, za ten hałas na zewnątrz, ale robotnicy sobie stwierdzili, że będą robić remont zaraz przed moim domem. E, I właśnie ten błysk użyję potem na powiekach, ale przy, właśnie nie będę używać tego, tego fioletowego cienia, tylko użyję sobie nowych cieni, jakie dostałam od firmy Melt. To jest firma ze Stanów, która do tej pory wypuszczała takie szminki, błyszczyki, a teraz wypuściła cienie. W ogóle zobaczcie, jakie bajeranckie opakowanie. To wszystko jest dookoła, tutaj magnes. Ua. Tutaj ma lusterko. I e, proszę, w ten sposób się układają. Każdy magnes się łapie za siebie, także można je tak fajnie układać. W ogóle super to wygląda. Magnes jest dość mocny, także myślę nawet tyle odcieni, ile odcieni mogłabym... Tyle odcieni bez spadania. O. <laughs> I tutaj taki jest zestaw pierwszy, taki bardziej cielisty, brązowy, bordowy i czarny. I pod spodem jest zestaw drugi. To złożę, bo nałożyłem po prostu na siebie. To jest zestaw drugi, to jest taki fiolet, taki mm, brudny morski odcień, złoto-brzoskwiniowy i tutaj mam taki piękny, ostry, bordowy do niebieskich oczu. Mega. Także ja sobie użyję <clears throat> tych dwóch tutaj, tych dwóch tutaj cieni. O, tych dwóch. I zmieszam je po prostu razem. Nakładam na mój ulubiony pędzelek dwa dwa osiem i wycieniuję sobie troszkę powiekę. Ja w ogóle w zbliżeniu dopiero zobaczyłam na powiece, że ten, faktycznie ten cień w sztyfcie ma te złote drobinki, widać je na powiece, ale są bardzo, bardzo subtelne.
Tego jasnego beżu troszeczkę nałożę na dolną powiekę. No i teraz nałożę sobie palcem tego pięknego błysku na środek powieki, tak do wewnątrz. Pięknie się to mieni, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Jest taki bardziej sypki. I troszeczkę sobie przyciemnię linię rzęs od zewnątrz, taką metaliczną brązową kredką. I to jest Graphic Eyes Zoevy w odcieniu Glance. Tak, nałożę i czym by tu rozetrzeć, czym by tu rozetrzeć. Teraz sobie rozcieram przy samej linii rzęs, troszeczkę pogrubiając tutaj w kąciku. I teraz podkręcę rzęsy zalotką. I użyję mojej nowej maskary, e, którą kupiłam pod wpływem pozytywnej opinii I Cover D, <clears throat> czyli Alex na, na YouTube, takiej angielskiej, bardzo fajnej e, youtuberki urodowej. I to jest Mega Volume Miss Manga Black Angel. Podoba mi się szczoteczka, bo <clears throat> przepraszam, bo przypomina mi tą z maskary Sumptuous firmy Estée Lauder, którą bardzo lubię, że jest taka właśnie mniejsza na początku, pozwala tak lepiej złapać te rzęsy wewnętrznej części, te krótsze, no i dolne rzęsy lepiej się tym tuszuje. Także ja się polubiłam z tą maskarą, bo można zbudować całkiem <clears throat> grube, e, grube rzęsy, nawet przy moich lichych, więc e, ja jestem w szoku, jak ona działa. Tutaj mam jakieś dwie, trzy warstwy, tak sobie tuszowałam, tuszowałam i e, no i dało radę, także nie czuję dzisiaj specjalnie potrzeby doklejania e, połówek, więc e, trochę roboty z głowy. <clears throat> No i jeszcze jedna taka nowość, którą pomyślałam, że dzisiaj użyję, to są nowe pomadki w płynie firmy Anastasia Beverly Hills. Wypuściła trochę odcieni, mi się dostało ich pięć, jakby z każdej kategorii: brzoskwiniowy, ciemny, <clears throat> taki śliwkowy, taki różowy, czerwony i cielisty.
I wypróbowałam je kiedyś, e, tak po prostu z głupa, e, mm, ale szczerze mówiąc tak, mm, są ładne, mają bardzo mocną pigmentację, ale to właśnie wysychają troszkę podobne do tych silikowych, które niezbyt przypadły mi też do gustu. E, jednak Rouge Edition Velvet firmy Bourjois jeszcze nikt nie przebił i e, jeżeli chodzi o pomadkę w płynie, to to jest najlepsza opcja, jaka jest obecnie, no ale użyję jej właśnie nie na suche usta, bo może bardzo mocno wysuszać, dlatego wcześniej nałożyłam sobie ten kokosowy balsam do ust i teraz nałożę sobie odcień Neon Coral i nałożę go sobie w ogóle na dłoń najpierw. Jak widzicie, bardzo mocny kolor, bardzo wodnisty i troszkę, no to jest właśnie coś pomiędzy tym silkowym a mm, Velveteen z firmy Lime Crime. Po prostu sobie wklepię ten kolor. Na taką bazę z, mm, z balsamu on nie ma szansy zaschnąć, ma tylko taki kolor. A jeżeli chcemy, żeby to się mega trzymało i dawało efekt takich bardzo matowych ust, no to wtedy używamy na suche usta. No i kolor ust wyszedł taki mój, taki jak lubię. I na koniec rozświetlacz w kremie z tej samej, z tej samej paletki z Toma Forda. Więc tutaj zazwyczaj robię dwa palce, maczam, ściągam nadmiar i wklepuję sobie na szczyty. Jak widzicie, daje taki bardzo ładny, zdrowy, zdrowy blask. Bez takiego efektu perełki, jak większość rozświetlaczy daje. To jest w ogóle cudny kosmetyk do suchej skóry. Mój makijaż jest już skończony. E, tak się dobrze czuję i myślę, że podkład się na razie sprawdził. E, jest bardzo, bardzo wygodny na skórze. E, reszta z kosmetyków Kiko, jakie wybrałam, również są e, świetne, więc będę je Wam polecać. E, także najbardziej wybierając się do Kiko, zwracajcie uwagę na cienie, na pomadki, e, balsamy do ust, kredki, e, pigmentów nie polecam, nie wyglądają ładnie. E, tak, także głównie cienie i, i pomadki. I jak widać podkład. E, nie, nie znam, nie wiem jak inne podkłady, może warto wypróbować. E, ja ze względu właśnie dobrania odcieni często rezygnuję z próbowania nowych podkładów, po prostu nie chce mi się non stop ich mieszać z czymś. E, no ale jeżeli macie gdzieś w okolicach Kiko lub macie internet, bo przez internet można zamawiać, jak i w Polsce, to zachęcam do, do wypróbowania kilku rzeczy. Majątek nie kosztują, a na pewno sprawią Wam tyle frajdy, ile mi. Także a jedyno, jedną z rzeczy takich naprawdę, jaką powinniście kupić, to właśnie będzie ten Infinity Plus cień. To się zakochacie totalnie, mówię Wam. No, także to by było wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i do zobaczenia w kolejnych tutorialach. Pozdrawiam, pa pa!